Witam wszystkich oglądających. Jesteśmy na ciekawym zbiorniku, na ciekawym zbiorniku, ale takim, no, sztucznym oczywiście, ponieważ kiedyś, kiedyś to było, jakby mówiąc, były to wyrobiska, jakby kopalnia, coś tego typu. E, tak szczerze mówiąc, to próbuję trochę tutaj porzucać. Właśnie, zobaczcie, jakie schodki fajne. O, idą prosto, prosto, prosto. Nie, no, głębina tu jest, po prostu głębina. Więc nie wiem, czy w ogóle jest sens tu rzucać, ale spróbujemy. Coś tam może się wyłowi. Nigdy nie wiadomo. Jest to bardzo ciekawe miejsce ogólnie. Yy, cisza, spokój. Miejsce oddalone od yy, jakichkolwiek cywilizacji. Chociaż tu ludzie przyjeżdżają, imprezują przede wszystkim. No, tak to wygląda. Dobra. Porzucamy troszeczkę, tylko tak patrzę, żeby nie rzucać te, te całe tam kołki. I tak w ogóle to chyba tutaj rzut, rzut wykonam jeden lub dwa i pójdziemy dalej. Zaraz zobaczymy. O, głębina, słuchajcie, jest głębina totalna. Chociaż na tej głębinie zobaczcie, ile żelastwa. Zobaczcie, o. Jakieś żelazo, opiłki wyszły. No, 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 no. Zobaczymy.
Jest to takie miejsce ciekawe, jak tutaj jest z rybami. No to chciałbym wam pokazać coś jeszcze, że tutaj, o, na przykład, zobaczcie, jest jakaś lina. O, jest jakaś lina. Nie wiem, co to jest za lina, ale jest jakaś lina. Aczkolwiek można by było sprawdzić, co to jest. O. Nie wiem, czy to... No, lina jest po prostu potężna. Grubości tego kciuka. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Cóż to za lina. Ale nie będę jej wyciągał. Dobra. No widać tą linę. Tutaj idzie w głąb. Przywiązana. Może żeby po linie schodzić do wody. Może o to chodzi. O, słuchajcie. Jest pierwszy fant. O. Pręcior. Dobry pręcior.
Opiłki znowuż. Hmm. Jednak o, torba. Jest tu totalna głębina, także nie ma co się spodziewać jakichś tam cudów. Słuchajcie, jest coś. O, kapsel. Żywiec. Świeżyzna. Żywczyk. Ktoś sobie żywczyka tutaj. Wiecie co, idę. Nie podoba mi się tutaj. Muszę jednak stąd wyjść. Flamingówki. Widzę.
Będą mi tu kurwa dzwonić. Dobrze, słuchajcie. Mamy tutaj w sumie... O kurde, splątało się wszystko. Jak widać, fajne miejsce. Nie wiem, czy tu to się nagrywa, ale się nagrywa. Dobra, jak się nagrywa, to jest ok, gitara. Teren jest bardzo fajny. To nie podoba mi się, że to tak głęboko jest. Się trochę boję, kurde, tutaj w ogóle. Tutaj z brzega, to jest, z brzegu to już idzie z trzy metry jak nic. Jak nie więcej. Słuchajcie, się splątało wszystko, także... Kurde, jak to od razu w dno idzie. O właśnie. I to jest to, co, co było do przewidzenia. Kupa, kupa gałęzi, słuchajcie. I, i tyle. W zasadzie to nie ma miejsca, słuchajcie, żeby porzucać nawet. Jest tak głęboko wszędzie. Głębina.
Opiłki wpadają. Jakieś opiłeczki. Dobra. Także ciekawe, ciekawe tu jest. I teraz może wam coś pokażę, co wam da do myślenia, gdzie ja tu mogę być. Zobaczcie, jakie skały. Nawet na brzegu. Tam, gdzie rośnie krzak. Koloru białego. Wszystko. Widzicie? Kolor biały. Dobra. Jeszcze zrobimy ze dwa rzuty i kończymy. O. Zobaczcie, ile tu opiłków różnych. O. Od jakiegoś suwaka część. Ach.
Tak, cały czas opiłki są, słuchajcie. Cały czas. Czyli żelastwa jest trochę tutaj. O. Dobra. Także było co było. Co widzieliście? To było. Teraz chwila, jeszcze teren obejrzymy. Bo teren jest bardzo ciekawy. W sumie tutaj nie rzucam, bo tu pełno różnych gałęzi, więc nie ma co próbować nawet. Flamingówka. Zobaczcie, jak tutaj stromo, jakby wpadł to kurna. No nie ma tu flamingówkę jedną na bok. Będę wracał, to wezmę. Tam sobie siedzą ludzie na końcu.
Ale tu mam coś ciekawego, słuchajcie. Nie chcę mówić, że <laughs> skarb, ale czuję, że no jest coś, co, co wszystkich was krzywi. O, na oko. O, proszę bardzo. Aluminium. Jest, jest. No pierdolnik się zaczyna. Słuchajcie, norma. Jak wszędzie. To jest norma. Widzicie? To co wszędzie. Pozrzynane sosny, ale jeden pierdolnik. Dobra.